Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale, zapraszam Cię do jego subskrypcji, będziesz otrzymywał aktualności podatkowe takie jak w niniejszym filmiku. Słuchajcie moi kochani, kilka dni temu mówiłem Wam o tym, czy impreza integracyjna o charakterze wigilijnym zorganizowana dla pracowników stanowi przychód ze stosunku pracy i jakie warunki muszą być spełnione, żeby taka wigilia nie stanowiła przychodu ze stosunku pracy dla zaproszonych nań pracowników. Dzisiaj powiem o tym samym temacie, ale od strony kosztowej, czyli czy organizacja Wigilii, czy organizacja świąt Bożego Narodzenia w firmie może stanowić dla pracodawcy koszty uzyskania przychodu. Zacznijmy od definicji ogólnej kosztu uzyskania przychodu. W myśl przepisów ustawy CIT oraz PIT kosztami uzyskania przychodu są koszty poniesione w celu osiągnięcia przychodu, z wyjątkiem tzw. kosztów niestanowiących popularnych NKUP-ów, do których zaliczamy m.in. wydatki na reprezentację. Czyli co do zasady, jeżeli uznamy, że organizacja Wigilii nie stanowi znamion reprezentacji i służy zwiększeniu przychodów w naszej firmie, to do kosztów możemy ją zaliczyć. Tak też twierdzą organy podatkowe. Organy podatkowe uważają, że impreza integracyjna o charakterze wigilijnym dla pracowników może stanowić koszty podatkowe, bo służy zwiększeniu motywacji zespołu, zwiększeniu integracji zespołu i jako taka przyczynia się do zwiększania przychodów firmy. Problem może się pojawić w momencie, w której na takiej imprezie integracyjnej, wigilijnej oprócz pracowników są również tak zwane osoby trzecie, przez które rozumiemy kontrahentów, czyli naszych klientów oraz rodziny pracowników. Tutaj stanowiska organów są już bardziej restrykcyjne i uważają one, że tylko w części, w jakiej koszty imprezy integracyjnej, wigilijnej można przypisać pracownikom, to tylko w takiej części wydatek na organizację takiej imprezy stanowi koszt podatkowy. Więc zwróćcie na to uwagę, jak zapraszacie na imprezy wigilijne kontrahentów, rodziny pracowników, to musicie wartość takiej faktury kosztowej tylko w odpowiedniej proporcji alokować do kosztów podatkowych, a w pewnej części będzie ona kosztem niepodatkowym. Więc to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, różne prezenty na rzecz pracowników. Może być sytuacja, że przekazujemy pracownikom prezenty, na przykład z okazji świąt dajemy im nowy telefon komórkowy, jakieś fajne zabawki dla ich dzieci. Tutaj co do zasady może być to kosztem podatkowym, są to szeroko pojęte wydatki pracownicze. Nie zapominajcie o tym, żeby sprawdzić, czy nie stanowi to czasem przychodu podatkowego po stronie pracownika. Co do zasady wszelkie otrzymane świadczenia, również prezenty świąteczne przez pracownika od swojego pracodawcy zwiększają jego przychody ze stosunku pracy, należy od nich naliczyć podatek. Troszeczkę inna sytuacja może mieć miejsce w przypadku, gdy takie świadczenia, na przykład prezenty dla pracowników czy dla rodzin pracowników finansujemy z Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. Tutaj musimy pamiętać o tym, że co do zasady wydatki zrealizowane czy koszty poniesione z takiego Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych nie stanowią kosztów podatkowych, jedynie odpisy na ten fundusz stanowią koszt podatkowy po stronie pracodawcy. Dla pracownika również wszelkie nagrody czy prezenty, czy wręcz pieniądze sfinansowane z Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych nie stanowią przychodu podatkowego, są zwolnione z podatku dochodowego do kwoty 1000 złotych. Jeżeli przekazujemy zaś prezenty na rzecz kontrahentów, tutaj już musimy bardzo mocno uważać. Jeżeli są to prezenty, które mogą być traktowane jako prezenty wystawne, luksusowe, okazałe, czy po prostu droższe, to tutaj organy będą uważały, że jest to reprezentacja. Czyli uważajcie, jeżeli dajecie kontrahentom na przykład wino, krawat, zegarek czy innego tego typu eleganckie prezenty, z całą pewnością organy potraktują je jako reprezentację i podważą kwalifikowanie do kosztów podatkowych. Zupełnie inna jest sytuacja, w której dajemy na przykład kontrahentom rzeczy o wartości bardzo symbolicznej, na przykład kartkę świąteczną z logo naszej firmy, czekoladę z logo naszej firmy, jakiś bardzo drobny zestaw upominków z logo naszej firmy. Tutaj zasadniczo nie będzie traktowane to jako reprezentacja, a raczej ogólne wydatki, również o charakterze reklamowym. Kolejne pytanie, czy ma znaczenie to, czy Wigilię organizujemy w firmie, czy poza firmą, na przykład w restauracji? Generalnie nie ma to znaczenia. Nie ma znaczenia, czy samodzielnie organizujemy Wigilię i mamy fakturę za catering, za oprawę muzyczną, za transport, czy też robi to zewnętrzna firma i dostajemy jedną zbiorczą fakturę. Z całą pewnością uważajcie na to, jeżeli na takiej Wigilii pojawiają się napoje alkoholowe, na przykład wino. Tutaj stanowisko organów podatkowych nie jest takie jednolite, natomiast bardzo często napoje alkoholowe są traktowane jako koszty niepodatkowe przez organy podatkowe. No tutaj organy często powołują się, że ma to walor reprezentacyjny, ewentualnie powołują się na przepisy ustawy o przeciwdziałaniu spożywaniu alkoholu, które negują podawanie alkoholu w jakichś uroczystościach bardziej publicznych. Więc uważajcie na to, jeżeli na fakturze mają znaleźć się napoje alkoholowe, no to tutaj dwa razy zastanówcie się nad tym, czy może być to kosztem podatkowym. Czy sprzątanie biura po imprezie integracyjnej, po imprezie firmowej może być kosztem podatkowym? No jak najbardziej tak. Tutaj są to koszty poniesione w celu przywrócenia zdatności składnika majątku do prowadzenia działalności gospodarczej, więc jak najbardziej możemy zakwalifikować to do kosztów podatkowych. Czy wysyłanie kartek świątecznych na przykład kontrahentom może być kosztem podatkowym? Jak najbardziej tak. Ciężko mówić tutaj o reprezentacji. Ma to raczej walor takiego podstawowego utrzymania kontaktu z kontrahentem. Bardzo często przecież te kartki świąteczne z jakimś drobnym upominkiem są opatrzone logo naszej firmy. Reasumując, moi kochani, wigilia firmowa może być kosztem podatkowym bez najmniejszej dyskusji w części, w jakiej dotyczy pracowników. Prezenty na rzecz pracowników mogą być kosztem podatkowym, prezenty na rzecz kontrahentów zasadniczo nie są kosztem podatkowym, z wyjątkiem jakichś bardzo drobnych upominków, jak również organizacja imprezy wigilijnej, kupienie choinki czy świecidełek do firmy, posprzątanie po takiej wigilii może być kosztem podatkowym. Zwracam Waszą uwagę na to, że przepisy w zakresie tego, co jest kosztem podatkowym i co nim nie jest, od wielu lat są w zasadzie takie same, natomiast stanowiska organów podatkowych lubią się raz na jakiś czas zmieniać, więc musicie śledzić ten temat. Jeżeli będziecie chcieli podjąć decyzję, czy coś jest kosztem podatkowym, czy nie, zawsze weryfikujcie najnowsze, aktualne stanowiska organów podatkowych. Jeżeli mój filmik Wam się podoba, zapraszam do subskrypcji, do udostępniania, do zalajkowania. Do zobaczenia, pozdrawiam.